Ukryte funkcje opakowań, o których nie wiedziałaś przez całe życie. Zacznij od puddingu. Otwórz go, a następnie obróć do góry nogami. Zobaczysz małe wgłębienie. Natnij je delikatnie, a potem naciśnij opakowanie po bokach. Pudding sam wyskoczy, bez problemu. Teraz masz wszystko na talerzyku, jogurt oraz sos. Sięgnij po świeżo kupiony keczup. Odkręć zakrętkę. Nie odklejaj naklejki. To najczęstszy błąd. Wciśnij końcówkę zakrętki w folię, zrób dziurkę. Teraz przykręć zakrętkę i naciśnij. Keczup spłynie dokładnie tam, gdzie trzeba. Chwyć opakowanie ciastek. Znajdź specjalne nacięcie, pociągnij i otwórz. Zjedz kilka ciasteczek, a następnie złóż końcówkę opakowania do środka. Dzięki temu ciastka nie wyschną i dłużej zachowają świeżość. Przejdź do mrożonek. Przy normalnym otwieraniu zawartość może rozsypać się w twojej zamrażarce. Wytnij półokrągły kształt na środku opakowania i zawiąż folię w supeł. Nic się nie wysypie. Wszystko zostaje na miejscu. Na koniec żelki. Znajdź ukryte zamknięcie. Chwyć w tym miejscu opakowanie i oderwij jak ja. Potem przełóż przez złożoną paczkę i pociągnij. Żelki będą szczelnie zamknięte, a świeżość zostaje na dłużej. Zero rozsypanych słodyczy. Ułatwiaj sobie codzienność tymi prostymi trikami.